Po odchyleniu zwrotnicy dopiero teraz widać, jak duże jest to uszkodzenie tej manszety, tej osłony przeciwkurzowej. Warto skontrolować to w swojej Hondzie, czy ta nie jest uszkodzona manszeta, bo to będzie prowadziło do tego, że uszkodzi się cały sworzeń kulowy i potem, żeby go wybić tutaj z tej zwrotnicy, to jest potem masakra. Na początek trzeba odkręcić tą nakrętkę tu na dole. Żeby to zrobić, trzeba zdjąć to zabezpieczenie, tutaj oczyścić. Zobaczcie, jak to wygląda. Z drugiej strony wygląda to tak. Tu jest taka zawleczka po prostu włożona w ten gwint zabezpieczająca. Trzeba sobie wyciągnąć. To jest tak pozaginana z obu stron. Trzeba podginać. Takie drugie skrzydełko. Teraz można spróbować ją wyciągać. Jeżeli nie będzie wychodzić, to można po prostu ją tutaj połamać już. I próbować ją wybić młotkiem. Przed wykręceniem tej nakrętki, przed wyciągnięciem tego sworznia z wahacza, warto sobie dzień wcześniej to wszystko tutaj przesmarować, żeby tam dotarło trochę oleju. Może będzie łatwiej później to wszystko wykręcić i wyciągnąć. Żeby tu mieć dobre podejście tutaj do nakrętki kluczem motorowym, można sobie podnieść wysoko wahacz. Tu jest jeszcze wyciągnięty amortyzator, odkręcona końcówka drążka kierowniczego od amortyzatora. Wyciągnięty amortyzator, bo i tak są wymieniane. I przy okazji wymieniana ta manszeta. Wystarczyło takie podniesienie tutaj, żeby podejść sobie kluczem motorowym. Dało radę podejść. Nakrętka wyszła. Co jeszcze zostały resztki tej blokady tutaj. Teraz można łatwiej wyciągnąć sobie. Nie przeszkadzało to, żeby wykręcić nakrętkę. Odkręcenie tego amortyzatora tutaj umożliwia manewrowanie tą zwrotnicą w bardzo dużym zakresie. Żeby zwrotnica za bardzo nie wyleciała, tutaj jest przywiązana w taki sposób sznurkiem. Tutaj na siłę trzeba wyciągnąć tą gumę, po to, żeby można było sobie potem tutaj grzać. I żeby to guma się nie paliła, po prostu trzeba po prostu sobie wyrwać.
Takimi szczypcami wyciąć ją sobie i się jej pozbyć. I potem będzie łatwiej. Można być tutaj młotkiem uderzać i może się uda, może wyskoczy ten sworzeń z wahacza. Trzeba uderzać z obu stron. Tutaj wahacz, tutaj z jednej strony, tutaj z drugiej strony. Sobie odwrócić zwrotnicę i tutaj z drugiej strony uderzać. I można to podgrzewać też. Teraz nie ma tej manszety gumowej, także nie będzie się paliła. Warto sobie tutaj podgrzewać to miejsce i może wyskoczy. Ten sworzeń tutaj mocno siedzi w tym wahaczu. Warto sobie nakręcić tę nakrętkę tutaj na gwint, po to, żeby przypadkowo nie uderzyć w gwint tego sworznia, bo jego się nie wymienia, będzie tylko wymiana sama manszeta. Udało się wybić sworzeń z wahacza. Potem zaczęło podnieść całą zwrotnicę, ona jest dość ciężko, ale dwoma rękami da się podnieść, wyciągnąć tutaj tego wahacza, postawić sobie coś pod tarczę. I teraz można próbować założyć tą manszetę. Widać, że on jest bardzo sztywny, tutaj nie ma luzu. Tego sam sworzeń nie wymaga wymiany kulisty, tylko sama manszeta. Gdyby nie wymienić na czas, to tam dostałby się brud i by zniszczył. Trzeba go teraz jeszcze dobrze wyczyścić. Tak wygląda nowy sworzeń, nowa tutaj manszeta. W tym miejscu ona wchodzi tutaj w zwrotnicę. Tu wchodzi ten sworzeń w zwrotnicę. A tutaj wchodzi w wahacz. Ten sworzeń ma tu jeszcze takie dwie blokady. Jedna wchodzi tutaj chyba w ten rowek, a druga chyba w ten, nie jestem pewny, bo nie mam zmontowanego tego starego. A na to wygląda mniej więcej. Także żeby to wyprasować z zwrotnicy, to trzeba się pozbyć obu. Trzeba się pozbyć tego dolnego i wtedy wyciągać go do góry. Bo tu jest taki daszek jeszcze, takie rozszerzenie, żeby go po prostu do góry wybijać. To jest taki patent zastosowany, że tam manszeta schodzi tutaj po podważeniu sobie nożykiem. Także nie trzeba było jej tutaj szarpać ani palić. Trzeba ją po prostu podważyć. Po prostu jest tutaj nałożona w taki sposób i dociskana jest potem przez wahacz. Dobrze, to jest taki metalowy pierścień, który po prostu trzyma tą manszetę na tym sworzniu kulistym. Ona jest teraz powyrywana, także już zostały tylko resztki. W tej samej zasadzie z tego nowego sworznia można ściągnąć tą manszetę. Z takim tutaj sobie nożykiem podważając, widać, że ona sobie schodzi.
Także nie jest zabezpieczona jakimś zegarem, tylko po prostu jest tak na wcisk tutaj nałożona. No i zeszła cała manszeta. Widać, tutaj nie ma dużo smaru, tylko smar jest tutaj założony fabrycznie. Biały smar jest na samym sworzniu kulistym tego fabrycznego, tego nowego sworznia. Po dokładnym oczyszczeniu tego sworznia kulistego, tutaj w tych miejscach z tego brudu, trzeba nałożyć sobie nowy smar. Także jak najwięcej smaru, trzeba go smarować, obrócić w inną pozycję, znowu nasmarować tutaj i tak w koło we wszystkich miejscach jak najwięcej smaru użyć. Wyczyszczone, nasmarowane. W tej chwili można nową manszetę nacisnąć na ten stary sworzeń. Tak gumą się tu dojść do samego końca, tutaj do tej zwrotnicy. Trzeba próbować to nakręcać i wciskać. To nałożenie nie jest proste. Można najpierw spróbować sobie tam od tyłu nałożyć, potem tutaj jakoś to palcami. Ciężko to idzie. W takiej Hondzie warto sobie skontrolować tutaj ten wahacz dolny, przedni, trójkątny. Czy może okazać, że już jest taki dziurawy i należy go wtedy wymienić. Z powodu tego metalowego pierścienia tutaj wokół tego kołnierza, to tą manszetę jest ciężko nałożyć, bo ona się nie wygina. Trzeba ją równomiernie nakładać, obkręcając i nasuwając do góry. Trzeba sobie ją symetrycznie ułożyć tutaj równolegle do tej zwrotnicy, a sworzeń prostopadle i wtedy próbować ją nakręcać. Pozbywając się tego pierścienia, ona bardzo łatwo nachodzi sobie tutaj bez żadnego problemu. Jeżeli gwint kręci się z nakrętką, jak tutaj, to trzeba pod gwint podłożyć sobie lewarek i wtedy on zblokuje możliwość jego obracania i lewarek spowoduje, że tu będzie nacisk na ten gwint i wtedy nie będzie się obracał.
Oryginalna nakrętka tego sworznia jest dużo wyższa. Tu ma taką zintegrowaną podkładkę. Ta nieoryginalna tutaj nowa widać jest trochę inna. Czyli do tej nowej nakrętki, tutaj tej mniejszej, bez podkładki trzeba dołożyć taką podkładkę grubszą, po to, żeby później te otwory tutaj wpasowały się w tą zawleczkę, bo ta jest za krótka i będzie po prostu na takiej wysokości, a zawleczka będzie na takiej. Chodzi o to, żeby zawleczka tutaj wchodziła w te otwory i blokowała możliwość odkręcania się tej nakrętki. Tak to wygląda po założeniu. Nowa manszeta sobie tak pracuje razem ze zwrotnicą.